Przyczepa Fleetwood Colchester, rocznik dwa tysiące piąty. Jak widać z zewnątrz bardzo nowoczesna. D M C tej przyczepy dopuszczalne to jest tysiąc czterysta sześćdziesiąt kilogramów. Zaraz sobie zobaczymy, że też w środku niesie ze sobą dużo, dużo rozwiązań ciekawych i nowoczesnych. Z przodu w miarę standardowo, dużo rozkładana kanapa w kształcie litery L, co jest akurat tutaj dosyć niespotykane. Z małym siedziskiem tutaj z prawej strony. Co można tu zrobić? Można oczywiście rozłożyć stoliczek, tak jak widać, okrągły, i pograć na nim, nie wiem, w karty albo wypić sobie coś słabszego, mocniejszego, jak kto woli. Duża ilość szafek na górze, oświetlenie i głośniki. Przechodząc na środek przyczepy, zaraz naprzeciwko wejścia mamy drugą sypialnię. Sypialnia jest piętrowa. Można też ją przerobić, a w zasadzie wykorzystać po prostu jako jadalnię. Mamy tutaj praktyczne kieszonki na gazetę, czy też, nie wiem, na smartfony. Tu także stoliczek i oczywiście szafeczki, szafeczki i półeczki. Po drugiej stronie grzejnik. Ogrzewanie jest oczywiście elektryczne i gazowe, a nad nim duża, duża szafa garderobiana. I co jest teraz najfajniejsze w tym układzie? Z tyłu przyczepy mamy kuchnię. Kuchnia jest bardzo wszechstronna, ma bardzo, bardzo duży blat dwupoziomowy. Bardzo nowoczesną lodówkę z dużym zamrażalnikiem. Czteropalnikowy piecyk, piekarnik, zlewozmywak z ociekaczem. Bardzo duża też ilość oczywiście szafek i półeczek. No i ostatnim punktem naszej wycieczki, że tak powiem, jest oczywiście łazienka. Łazienka jest dzielona. Mamy tutaj osobno W C, czyli umywalkę i sedes, razem z dużą ilością luster po, po jednej stronie, tam są też szafeczki i tu już jest też lustro po drugiej stronie. I mamy też oddzielny całkowicie prysznic. Także jest to bardzo, bardzo praktyczne. Także tak jak mówiłem, nowoczesna z zewnątrz, ale też z bardzo fajnymi możliwościami w środku. Zapraszamy do oglądania na żywo. Kocham kemping.